Witam w kolejnym odcinku Smokey Bundy and the Majster. W dzisiejszym odcinku Masked Singer i dzisiaj omówimy najnowszy czwarty sezon tego programu w Wielkiej Brytanii, który trwał od pierwszego stycznia do osiemnastego lutego roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego i w sumie I T V wyemitowało w tym sezonie osiem odcinków, a udział wzięło dwanaście masek. Jako że omówiłem poprzednie trzy sezony, tak więc żeby temat był kompletny, trzeba omówić również ten najnowszy. No i teraz ee, tak, klasyfikacja masek. O, przedstawię wam od miejsca dwunastego do pierwszego. No i oczywiście kto był tym, ee, pod tymi maskami się krył. Postaram się wam omówić. No to lecimy z koksem. Miejsce dwunaste zajął Duch. Duchem był piłkarz Chris Kamara. Miejsce jedenaste. Bułka z masłem, którym była piosenkarka Lulu, czy też piosenkarz. Ale piosen-, nie, to kobieta, piosenkarka. Mm, miejsce dziesiąte to był duet. To jedyny duet tej edycji, Kot i Mysz. Martin i Shirley Kemp. Mu-, Martin to muzyk i aktor, a Shirley to piosenkarz. Czyli e, tak to wygląda. Miejsce dziewiąte. Śmieci. Stephen Hendry, e, który jest e, snookerzystą, można powiedzieć. Gra w snookera zawodowo. Na miejscu ósmym uplasował się gołąb, którym była e, Catherine Ryan, która jest komikiem, komiczką, zwał jak zwał. Miejsce e, siódme to Robótka na drutach, którym była piosenkarka Claire Richards. E, I teraz tak, następnie, następnie mieliśmy miejsce szóste, które zajęła Wydra, a Wydrą była Daisy May Cooper, aktorka i pisarka. Miejsce piąte zajął ziemniak w mundurku, można, można tak to określić, e, którym był Richie Sambora, gitarzysta zespołu Bon Jovi. To jest, je, tak de facto to jest jedyna znana mi postać z tego sezonu brytyjskiego Masked Singera, którą jako, jakkolwiek kojarzę, no bo jednak zespół Bon Jovi kojarzę i Richiego Sambora również, tak więc on, on zajął piąte miejsce w tym sezonie Masked Singer w Wielkiej Brytanii, jako ziemniak w mundurku. Miejsce czwarte zajęła Meduza, którą była piosenkarka i aktorka Amber Riley. No, no i wchodzimy na podium. Miejsce trzecie zajął niejaki maska pod nazwą Faun, w tłumaczeniu na polskim jak płowy, jak, czy coś w tym stylu, e, którym była piosenkarka Natalie Appleton. Kanadyjska piosenkarka notabene.
Miejsce drugie, srebrny medal zdobył Phoenix, którym był piosenkarz Ricky Wilson. No i zresztą zwycięzcą również był piosenkarz Charlie Simpson, który wygrał czwartą edycję jako nosorożec. Oto on zajął pierwsze miejsce, zdobył złoty medal, no i generalnie czwarty sezon brytyjskiego Masked Singer należa, należy właśnie do niego. No a tak, korzystając z okazji, jeszcze chciałbym się wypowiedzieć na temat polskiej wersji, gdyż yy, jak wiadomo, na razie drugiego sezonu w T V N nie będzie. No ale moim zdaniem wąt, po odejściu Edwarda Miszczaka wątpliwe jest, że ten drugi sezon kiedykolwiek powstanie. Dlatego moim zdaniem ten program, jeśli chodzi o Polskę, powinien zmienić stację. Czy przejdzie do Polsatu? No ja bym go widział w Polsacie albo i w T V cztery. A co wy sądzicie na ten, na ten temat? Dobrze. Piszcie w komentarzach. Yy, tak, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że, że wam się podobało. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Smokey Bundy and the Majster.